Na program zaprasza McDonald's.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Onet Rano wiem, piątek, dzień piękny i piękny temat przed nami, bo porozmawiamy dzisiaj o nowej serii podcastów. Podcastów o człowieku. Ja uwielbiam temat, gdzie człowiek jest głównym wątkiem rozmowy i tak jest w tym przypadku. Ze mną Martyna Wyrzykowska, redaktor naczelna Ofeminin i Marta Kiełczewska, talent manager w
Dzień dobry.
Anna.
McDonald's. Anna, przepraszam.
Dzień dobry.
<laughs> Talent manager w McDonald's Polska. Dzień dobry, witam was serdecznie. No właśnie, powiedziałam człowiek. Fajnie jest, jak człowiek jest tak ciekawy, że naprawdę warto o nim mówić, a potem jeszcze fajnie się tego słucha. Tak jest w tym przypadku.
Dokładnie tak jest w tym przypadku. W podcaście można posłuchać i obejrzeć gości, których widujemy tak naprawdę, a trochę ich nie zauważamy, bo to są pracownicy restauracji McDonald's, którzy w tym podcaście pokazują się z zupełnie innej strony, bo to, co nawet dla mnie było zaskoczeniem, to jak wiele da się zmieścić w ciągu jednej doby.
Mhm.
Można zmieścić pracę taką zawodową, na przykład właśnie w restauracji, a do tego, tak jak jedna z naszych bohaterek, ratować życie w karetce pogotowia, czy jak inny bohater pełnić dyżury jako strażak. Więc te historie są naprawdę niesamowite. Było tam zabawnie, bo są bohaterowie, którzy potrafią naprawdę genialne historie ze swojej pracy i z tego życia prywatnego opowiedzieć.
Mhm.
Ale jest też jedna rozmowa, w której polały się łzy i no ja jestem w tej bohaterce i to jest Kamila i bardzo wam tę rozmowę polecam. Jestem z nią do tej pory w kontakcie, bo jest to historia, która absolutnie chwyta za serce.
Ty tę rozmowę przeprowadziłaś i ciebie słuchamy, możemy posłuchać z bohaterami. Natomiast no, trzeba mieć też talent do tego, żeby takich ludzi znaleźć, bo każdy może być ciekawy na swój sposób, ale jak z tłumu wyłowić człowieka, który rzeczywiście jest interesujący?
<laughs> To jest bardzo dobre pytanie. Ja bym powiedziała, że takich talentów mamy 30 tysięcy w naszej organizacji, prawie 30 tysięcy. Wiesz co, my trochę chcemy złamać ten stereotyp, taki mit na temat pracy w McDonald's i pokazać, że absolutnie każda osoba, która stoi w restauracji McDonald's, czy po jednej, czy po drugiej stronie lady, czy to jest gość, czy to jest pracownik, ma w sobie jakiś talent, ma takie unikalne cechy, wnosi taką wartość i taką historię, o której możemy opowiadać godzinami.
Mhm.
Rzeczywiście w podcastach, które poprowadziła Martyna, przedstawiamy tylko kilkoro takich osób, kilkoro takich talentów, takich sylwetek.
Mhm.
Natomiast ta rzesza jest, uwierzcie mi, dużo, dużo, dużo większa.
No tak, tylko ja zawsze się zastanawiam, bo tak jak powiedziałam, trzeba mieć talent do tego, żeby takich ludzi zauważyć.
To ja opowiem ci, jak my zauważyliśmy te osoby, które ma...
Jak to jest? Bo no, to nie jest tak, że oceniasz opakowanie, to trzeba zajrzeć głębiej.
Zdecydowanie. Zdecydowanie tak.
Opowiem ci o tym, jak znaleźliśmy te osoby, z którymi rozmawia Martyna.
Mhm.
My, realizując ostatnią kampanię rekrutacyjną, zrobiliśmy taki konkurs dla pracowników, w którym mogli przedstawić nam swoje historie. My byliśmy przekonani, że tych super interesujących historii ludzi z pasją, z bardzo ciekawymi doświadczeniami jest cała masa. No i nie zaskoczyliśmy się, bo dostaliśmy kilkaset zgłoszeń, dosłownie kilkaset. I tak jak powiedziała Martyna, to były przeróżne zgłoszenia, też od podcasterów, od osób, które pracują w straży pożarnej. Część tych osób, które do nas napisała, pisze powieści, część tworzy grafikę komputerową, część maluje. Naprawdę to są ludzie o tysiącu zainteresowań. A jeżeli pytasz mnie o to, w jaki sposób my poszukujemy ludzi, rekrutując, nie tylko do tego rodzaju inicjatyw jak podcasty, ale w ogóle rekrutując do pracy w restauracji, szukamy ludzi, którzy lubią ludzi.
Mhm.
Tylko tyle albo aż tyle, ale rzeczywiście takich osób, które mają rzeczywisty, autentyczny kontakt z drugim człowiekiem, którzy potrafią zadbać o to jego doświadczenie z wizyty w restauracji.
Mhm. Wspomniałaś o tej jednej rozmowie, która wywarła na tobie największe wrażenie i o łzach, które też się pojawiają. Powiedz mi więcej o bohaterach. Ich jest kilkoro.
Tak, oni są w różnym wieku. To jest też ważne, bo mówimy tutaj o zespołach pracujących wspólnie i to są osoby, które są od nastolatków, to są 18-19-latkowie, do osób, które już są na emeryturze.
Mhm. Mhm.
I oni się muszą jakoś ze sobą dogadać. I to jest niesamowite, jak każdy z nich dużo do tego zespołu potrafi wnieść.
Oni są w tak różnym wieku, ale robią to samo, tak? To też...
Robią to samo, tak, tak. I myślę, że to jest dla wszystkich stron nauka, no bo dla jednych to jest zejście czasem o kilka kroków niżej w takiej, mam na myśli takiej hierarchii, do której byli kiedyś przyzwyczajeni.
Mhm.
Tutaj mam na myśli na przykład jedną z moich rozmówczyń, Jolę, która przez całe życie była menadżerką w banku, podróżowała po świecie, robiła naprawdę niesamowite rzeczy tutaj, aż ciężko mi to streścić w jednym zdaniu.
Mhm.
Niesamowita historia życia. I na emeryturze zdecydowała się podjąć pracę w McDonald's i potraktowała to jako kolejne wyzwanie, to znaczy nie jako coś umniejszającego, że muszę zacząć od nowa, tylko po prostu kolejne wyzwanie, kolejni nowi ludzie do poznania, kolejne nowe umiejętności.
Czy to jest też trochę taka aktywizacja w pewnym wieku? Bo tak jak słucham Martyny, to mam wrażenie, że to też jest jakby pewna wartość, która na emeryturze ma zupełnie wyjątkową moc. Czy się mylę?
Zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. To jest pewnego rodzaju też mit, że Mac jest tylko dla młodych.
Mhm. Mhm.
Wspominamy o Joli, która jest przecudowną kobietą z restauracji w Józefowie, ale nasz najstarszy pracownik ma 84 lata, więc ta rozpiętość wieku od 84 lat do 16, bo my w okresie wakacji zatrudniamy też młodych, żeby mieli szansę zdobycia pierwszego doświadczenia zawodowego.
Młodych. Mhm.
Czasem to jest nie tylko doświadczenie zawodowe, bo jeden z moich bohaterów, na przykład McDonald's, po raz pierwszy w życiu, uwaga, zmywał naczynia. <laughs>
A tak, słyszymy takie historie.
Są tacy?
Tak.
<laughs> Nie wierzę.
Uczą się obsługi pralki na przykład. Słuchajcie, to są naprawdę takie umiejętności na całe życie, które przydadzą się nie tylko w tej restauracji, ale też w innych kontekstach.
Mhm.
Ale rzeczywiście to nie zdarza się rzadko, że pracują na zmianach osoby, które są w wieku emerytalnym.
Mhm. Wspomniałaś o mitach. Czy rzeczywiście jest ich dużo?
Jest kilka. Jest kilka.
Mhm.
Ten mit o tym, że Mac to tylko praca dla młodych, jest chyba takim najbardziej popularnym. Natomiast tym, z którym ja się osobiście też spotykam, Jest też mit o tym, że trafiają do nas wyłącznie takie osoby, które są nieciekawe, którym w jakiś sposób w życiu coś się nie udało. A tymczasem w naszym zespole pracują nie tylko utalentowani ludzie, ale też ludzie, którzy naprawdę mają tak różnorodne pasje, tak duże zainteresowania. Naprawdę no nie da się w tym zespole nudzić. Taki mit, który też często słyszę, to mit mówiący o tym, że Mac to na pewno praca tylko na chwilę. My mamy w przyszłym roku 30-lecie i przy tej okazji zorientowaliśmy się, że mamy spore grono osób, które są 30-latkami, które pracują z nami od samego początku.
Mhm.
Bo można się rozwijać, można awansować w Macu i tak naprawdę no, od ciekawości, od determinacji naszej własnej zależy, czy z tych możliwości skorzystamy, czy nie. Prawdą jest, że w restauracji bardzo dużo się dzieje. Jesteśmy quick service restaurant, ten speed naprawdę czuć, to jest praca wymagająca, ale mocno dbamy o to, żeby ta atmosfera pracy była dobra.
Mhm. Mhm.
I o tym mówią ludzie, że zostają, bo w Macu dobrze się pracuje.
Mhm.
Poza tym, że się pracuje, to można tam jeszcze studiować, co dla mnie było zaskoczeniem, bo tego się też dowiedziałam podczas rozmowy. Wśród bohaterów jest jedna osoba, która podjęła studia związane z McDonald's. Może ty lepiej, Aniu, o tym opowiesz.
Tak. Stworzyliśmy wspólnie z Akademią Leona Koźmińskiego taki specjalny kierunek zarządzanie w sektorze QSR. To są studia dualne. Nasi pracownicy mają możliwość zdobycia tytułu licencjata, a jednocześnie zdobycia wiedzy praktycznej, jednocześnie pracując w McDonald's.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy w tej chwili na przedostatnim semestrze tych studiów. Będziemy celebrować zakończenie, mam nadzieję, w czerwcu, w lipcu kolejnego roku.
Mhm. Ciekawe, tego też nie wiedziałam. Pierwszy raz o tym słyszę. Absolutnie ciekawa jestem, czy inne korporacje też prowadzą takie programy, bo myślę, że to bardzo mobilizujące i fajne dla wielu pracowników, którzy są trochę na początku tej drogi, bo wiadomo, że to nie chodzi już o tych chyba 80+, prawda?
Aczkolwiek, słuchajcie, uniwersytety trzeciego wieku są coraz bardziej popularne.
<laughs> Aczkolwiek. Tak.
Też nasi dojrzali pracownicy korzystają z tych formy aktywizacji pozazawodowej, więc myślę, że to jest taki trend, który robi się coraz bardziej popularny.
Mhm.
Mam nadzieję, że inne korporacje też.
Czy słuchając tych podcastów, potem wejdziemy do restauracji i zupełnie inaczej spojrzymy na tych, którzy stoją po drugiej stronie lady?
Ja mam taką nadzieję, bo tworzyliśmy te podcasty też właśnie po to, żeby nie tylko odczarować te mity, ale też żeby docenić naszych pracowników, pokazać właśnie, że pracownik McDonald's nie różni się od gościa, który odwiedza taką restaurację.
Mhm.
Każdemu z nich należy się bardzo duży szacunek, a bywa z tym różnie. Mówiąc otwarcie, zawód sprzedawcy czy kasjera w sklepie czy w restauracji to nie jest niestety taki zawód, który cieszy się w Polsce dużą estymą.
Mhm.
Chcielibyśmy to zmienić. Jedna z naszych pracownic, zastępca kierownika restauracji, Lin, która też jest główną twarzą naszej najnowszej kampanii rekrutacyjnej, fajnie to podsumowała, mówiąc, że ona chciałaby, żeby wszyscy ludzie mieli świadomość, że praca w Macu to nie jest tylko robienie burgera. To jest praca, na którą składa się dużo więcej różnych elementów. To złożenie zamówienia w restauracji Jest jakimś wycinkiem procesu, ale przed i po dzieje się naprawdę szalenie dużo. Nasi pracownicy dbają o sprzęt, o produkty, o relacje z ludźmi, o dobrą atmosferę. Współpracują na co dzień z dostawcami, z centralą, z biurem, który tworzy koncepcję, smaki burgerów od początku do końca.
Mhm. Mhm. Od początku do końca.
Oni tym wszystkim potrzebują zarządzić po to właśnie, żeby zadbać o bezpieczeństwo, o dobrą atmosferę, o jakość, o to, żeby gość z wizyty był zadowolony. To jest bardzo złożona praca, to nie jest bułka z masłem i naprawdę olbrzymia odpowiedzialność.
No nie, to nie jest bułka z masłem, bo tam nie widziałam bułek z masłem. <laughs>
Jest jeszcze jedna rzecz, którą robią pracownicy, o której też może wielu z was nie wie.
Mhm.
Oni bardzo mocno nas obserwują, bo w restauracji są osoby, które są odpowiedzialne za to, żeby wychwycić tych gości restauracji, którzy na przykład potrzebują tego, żeby do nich podejść i porozmawiać, bo na przykład są samotni, dlatego że w restauracjach, restauracje często są miejscem, w którym siadamy, kiedy nie mamy gdzie pójść, nie mamy co robić.
Mhm. Mhm.
I to jest coś, co łączy wszystkich moich bohaterów, że oni zauważają tych swoich gości, to znaczy poznają ich po prostu, poznają, czy to są osoby, które wracają. Czasem zdarza im się z nimi rozmawiać, czasem zdarza im się nawet nawiązać jakąś głębszą relację.
Mhm.
No i odwrotnie, zdarza się, że spotkają ich ze strony tych gości przykre rzeczy, z którymi muszą sobie radzić, więc taka praca wymaga też jakichś takich zdolności, powiedziałabym, psychologicznych niemalże.
Powiedzcie mi na koniec jeszcze, gdzie te podcasty możemy znaleźć, gdzie możemy ich posłuchać.
Możemy znaleźć się na portalu wróżnychsmakach onet.pl. Gorąco zachęcamy, bo te historie są niesamowite. To są z jednej strony podcasty, o których mówi Martyna, to są też wywiady z naszymi bohaterami. Oni pokazują, jak wygląda rzeczywistość w Maku i ludzie, którzy Maka na co dzień tworzą.
No to w takim razie zapraszamy wszystkich do słuchania. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Miłego dnia i udanego weekendu życzę, bo ten już się zaczyna dla niektórych. No a my te wszystkie ludzkie historie, mam nadzieję, że będziemy mieli nie tylko okazję, ale też wielką przyjemność poznać się w najbliższym czasie. Dziękuję.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję i trzymajcie się ciepło. Onet Rano Wiem. To tyle na dziś. A w poniedziałek, jak zawsze, 7:55 startuje kolejny nowy odcinek Onet Rano. Do zobaczenia.
Na program zaprosił McDonald's.